Patronem kanału jest dystrybutor produktów AGD czeskiej marki ETA. Firma od ponad 80 lat produkuje stylowe i praktyczne AGD do kuchni. Między innymi frytkownice beztłuszczowe, dzięki którym przygotujecie pyszne dania obiadowe i desery w zdrowszej wersji. Produkty marki ETA są dostępne w większości polskich sieci handlowych. Kupując AGD ETA przez poniższy link znajdujący się w opisie odcinka, wspieracie działanie kanału, gdyż od każdego zakupu otrzymujemy prowizję od marki ETA. Proszę pamiętać o kodzie rabatowym, jest pod filmem. Jeśli kraj jest mały, nierozwinięty, niestabilny, z dość nietrwałym systemem politycznym, mówimy potocznie, że to republika bananowa. Przeważnie to państwa trzeciego świata rządzone autorytarnie lub totalitarnie, gdzie panuje reżim wojskowy, którego gospodarka opiera się na eksporcie jakiegoś surowca. Wymyślono, że republika musi być bananowa od państw Ameryki Łacińskiej, eksportujących głównie banany, tak jak Gwatemala. Amerykańskie firmy importujące te owoce zarabiały krocie i wykorzystując swoją ekonomiczną przewagę korumpowały rządy, sponsorowały przewroty i decydowały o składach rządów poszczególnych państw. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że pod koniec XIX i na początku XX wieku USA organizowało wojny bananowe w krajach Ameryki Łacińskiej. Może to i brzmi dziwnie, w końcu handel bananami nie brzmi poważnie, albo na tyle poważnie, by z tego powodu wywoływać wojnę, ale nic bardziej mylnego. Obecnie pochłanianych jest ponad 100 miliardów bananów rocznie. To najczęściej jedzony owoc świata, a wszystko ma swój początek w drugiej połowie XIX wieku. Do połowy XIX wieku zainteresowanie Amerykanów owocami egzotycznymi było praktycznie zerowe. Krwiożerczo-kapitalistyczne Stany Zjednoczone, chcące dokonać ekspansji na tereny Ameryki Środkowej, mogły to dopiero uczynić dzięki żegludze parowej. Ta potrafiła w miarę szybko i punktualnie transportować towary. Pojawia się pewien amerykański przedsiębiorca, twórca bananowego imperium, Minor C. Keith, który rządowi na Kostaryce zaproponował potężne inwestycje, finansowanie i restrukturyzację długu. W zamian chciał przejąć kontrolę nad budowaną przez siebie linię kolejową łączącą stolicę kraju z portem Limon oraz 800 tysięcy akrów pod uprawy bananów, czyli 7% obszaru kraju. Takie działania pan Keith będzie powtarzał w innych krajach. W 1899 swoje przedsiębiorstwo postanowił połączyć z konkurencyjną firmą Boston Fruit Company. Utworzono Molocha United Fruit Company, UFCO, które kontrolowało 75% rynku. Przedsięwzięcie było tak wielkie, że w latach świetności zamawiali najwięcej maczet na świecie, rocznie jakieś 36 tysięcy. Kiedy zawitał na świecie wielki kryzys, wciąż mieli zapotrzebowanie na 24 tysiące maczet.
Monopolista dyktował warunki zatrudnienia w krajach środkowej Ameryki, bo bardzo często był w regionie jedynym pracodawcą. Pracujący żyli w skrajnie złych warunkach, stawki pracowników były skandalicznie niskie. Mało tego, wypłacano należności pracownikom w postaci specjalnych bonów, które można było realizować wyłącznie w sklepach UFCO. Będąc jedynym skupującym banany w okolicy, właściciele plantacji byli zmuszeni do odsprzedania swojej ziemi UFCO, bo inaczej nikt inny by nie skupił ich zbiorów. Rzecz jasna, często dochodziło do strajków, pracownicy oczekiwali na przykład 8-godzinnego dnia pracy, 6 dni pracy w tygodniu, opiekę zdrowotną i oczekiwali wypłat w gotówce, czyli wszystko to, co było już standardem w tych czasach w krajach rozwiniętych. Korporacje stać było na spełnienie wszystkich oczekiwań bez jakiegokolwiek uszczerbku finansowego. Zamiast tego protestujących rozpędzano siłą, czasami zbrojnie, a nawet w 1928 roku otworzono ogień do niewinnie protestującego tłumu, a państwa Ameryki Środkowej nie broniły swoich obywateli, bo nie widziano w tym swojego interesu. Republiki bananowe skorumpowane do suchej nitki za nic w świecie nie chciały zmieniać statusu quo. UFCO było na tyle majętną korporacją, że praktycznie każdy polityk Ameryki Łacińskiej był skorumpowany. Jeden z prezesów firmy nawet zasłynął z powtarzania, że muł kosztuje więcej niż honduraski poseł. UFCO nie miało za uszami jedynie mieszanie się do polityki w Ameryce Środkowej. Maczali palce również w polityce amerykańskiej. W 1951 roku za sterami Gwatemali stanął świeżo wybrany prezydent Jacobo Arbenz Guzman. Mając na względzie dobro swojego narodu, przekonał wszystkich w swojej kampanii wyborczej, że Gwatemala ma realną szansę zostać nowoczesnym, kapitalistycznym krajem. Po uzyskaniu mandatu przeszedł do działania. W pierwszej kolejności wziął się za przeprowadzenie reformy rolnej, gdzie bezrolni chłopi mieli otrzymać ziemię leżącą odłogiem. Tak się składało, że UFCO się ten pomysł nie spodobał, bo tereny takie jak prezydent Gwatemali chciał rozdawać, były ich w cudzysłowie zapasowym terenem na czarną godzinę. Bananowe imperium namówiło amerykański Departament Stanu, że Gwatemala ma komunistyczne zapędy i że jedynym rozwiązaniem obecnej sytuacji jest przeprowadzenie puczu przez CIA. W 1954 doszło do zamachu stanu. Prezydent uciekł z kraju, rzucając oskarżeniami pod adresem UFCO, a dowodów na współpracę z komunistami do tej pory nie znaleziono. Dziś o działalności UFCO trudno słyszeć, głównie dlatego, że zmieniała się nazwa parokrotnie. W 1970 znano już było pod nazwą United Brands, a dziś znamy je pod nazwą Chiquita Brands.
Republik bananowych jest całkiem sporo i nie muszą wcale oznaczać, że handlują wyłącznie bananami. Jednym z krajów, który handluje właśnie bananami, ale i innymi owocami, jest Honduras. Wyjątkowo malowniczy i atrakcyjny kraj jest też jednym z najbardziej niebezpiecznych krajów świata. Wielokrotnie kraj usiłował się podnieść z ruiny, ale fatalny stan gospodarki, gigantyczny poziom przestępczości skutecznie to uniemożliwiają. Botswana w Afryce przyczynia się do wydobycia 25% diamentów na świecie. Jest w pełni uzależniona od swojego eksportu i ich największy dar jest zarazem ich największym przekleństwem. Gigantyczna część zysków z diamentów trafia za granicę, a nieznaczna ilość, jaka pozostaje w kraju, pozwoliła przyczynić się do największego przyrostu PKB świata. Z drugiej strony jest widmo wyczerpania zasobów kopalni, co będzie wyrokiem śmierci dla całego kraju. Kolejną republiką bananową jest Laos, kierowany przez socjalistyczne władze. Nie zachęcają do odwiedzin, nie inwestują specjalnie w swoją gospodarkę, postawiono wszystko na jedną kartę. Rolnictwo stanowi nawet 3/4 przychodów kraju, gdzie czołowym produktem eksportowym jest drewno. Kolejnym punktem na mapie bananowych republik jest Nigeria, gdzie społeczeństwo żyje w skrajnej biedzie, mimo że działa prężnie rolnictwo i przemysł filmowy. W kraju występuje jedna z największych na świecie różnic społecznych, podczas gdy większość żyje w skrajnej biedzie, pojedyncze jednostki żyją dostatnio, niczym królowie. A wszystko za sprawą wydobycia ropy naftowej, która jest podstawowym filarem nigeryjskiej gospodarki. Choć przychody kraju są znaczne, to zwykło się mawiać, że kraj jest uzależniony od ropy, w przeciwieństwie do innych krajów, które są w ropę bogate. W pierwszej połowie XX wieku na kontynencie afrykańskim brytyjska kolonia o nazwie Złote Wybrzeże obfitowało w złoża złota. Jego pokłady szybko jednak się wyczerpały. Brytyjczycy stracili kolonią zainteresowanie, a teraz Ghana jest słabo rozwiniętym państwem rolniczym. Dzisiaj jest w stanie wyłącznie oprzeć swoją gospodarkę na eksporcie ziaren kakaowca. Mimo wprowadzenia reform, mimo sporego wojska czy inwestycji w rozwój przemysłu ciężkiego, przed Ghaną daleka droga do stabilizacji. Jednym z najbiedniejszych krajów w Afryce jest Zambia. 90% społeczeństwa pracuje w podstawowym dla gospodarki sektorze rolniczym, co przekłada się na zaledwie 15% PKB kraju. Mimo starań, by ratować się turystyką, i tak, i tak wszystko w kraju jest podporządkowane pod eksport miedzi. Ona daje ponad 80% dochodu z handlu zagranicznego. Oparty o to budżet pokazuje, że rozwijający się przemysł i obfite złoża nie są wyznacznikiem gwarantowanego sukcesu gospodarczego. Jeszcze nietypowym przykładem bananowej republiki jest maleńka rajska pacyficzna wyspa między Australią a Hawajami. 26 km² ziemi wystającej maksymalnie 4 metry ponad poziomem morza to przestrzeń nie nadająca się do praktycznie czegokolwiek. W Tuwalu mieszkańcy czerpią zyski z wydawania licencji połowowych. Ale odkąd pojawił się internet, kraj opiera się na czymś zupełnie innym.
Takie miejsce z dala od świata ma do zaoferowania narodowe rozszerzenie .tv, a to oznacza, że każda telewizja na ziemi jest gotowa zapłacić za domenę z taką końcówką każdą cenę. Tuwalu jako pierwszy kraj świata został bananową republiką internetową. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się te bananowe republiki podobały. Jak chcecie więcej takich materiałów, dajcie znać, co byście chcieli obejrzeć w komentarzach pod filmem. Kciuki w górę, kciuki w bok, kciuki w dół, znacie reguły, możecie zasubskrybować, jeżeli oglądacie ten kanał po raz pierwszy, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli być może już jutro. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.